Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Jeżeli dzisiaj nie wyglądam zbyt dobrze, to dlatego, że miałam bardzo wczesną pobudkę. Ustawiłam budzik na 6:30, a teraz jest około godziny 9 i za chwilę wychodzę. Dlaczego tak szybko wstałam? Ponieważ po pierwsze musiałam umyć włosy, a umycie włosów i wysuszenie to do takiej mojej codziennej rutyny dodatkowe 30, a nawet 45 minut, dlatego też musiałam to uwzględnić. Dodatkowo też po prostu mam bardzo, bardzo intensywny dzień i muszę się ze wszystkim wyrobić, a uwierzcie, mam co dzisiaj robić. A w dodatku jeszcze później jestem umówiona i nie chcę się spóźnić. Dlatego też stwierdziłam, że wolę wstać bardzo szybko i po prostu na spokojnie wszystko zrobić, a nie potem, wiecie, biegać w niedoczasie, robić wszystko tak, aby tylko było. Myślę, że to jest bardzo <laughs> mądre i bardzo odpowiedzialne. Najwyżej jutro po prostu wstanę sobie później i się wyśpię. Czasami warto właśnie jednego dnia poświęcić się, wstać szybciej i po prostu mieć z rana wszystko zrobione i potem już taki trochę chill day. Chociaż dzisiaj podejrzewam, że chill day zacznie mi się około godziny 17, 18, ale damy radę. Mam nadzieję, że właśnie bycie ze mną w takim całym dniu właśnie intensywnym będzie dla Was ciekawe. Dotarłam już do biura i za chwilę siadam do pracy. Będę też tutaj dzisiaj nagrywać dla Was film. Pomyślałam, że będzie to fajna odskocznia, tym bardziej, że jest to taki film tylko czysto informacyjny i z podziękowaniami dla Was, więc myślę, że będzie to odpowiednia sceneria. W dodatku mam bardzo mało czasu, a strasznie dużo do zrobienia, więc mam nadzieję, że się wyrobię czasowo, bo stąd jadę prosto do magazynu. A dlaczego? Ponieważ mam z biura bardzo dobry dojazd i myślę, że w 20 minut będę w magazynie, a muszę też właśnie spakować jedno zamówienie, a przy okazji coś Wam pokażę. Jednego dnia, jak nie nagrywałam vlogu, to byłam w Pepco i słuchajcie, kupiłam właśnie te pojemniki na przyprawę, a do czego będę je wykorzystywać? Mam ich 6, ponieważ chcę sobie poukładać na półce właśnie moje herbatki w magazynie i każdy rodzaj będzie osobno i będzie mi dużo wygodniej wyciągać, bo wiecie, to jest szufladka. Zobaczcie, to tutaj ma taki uchwyt. I jak sobie postawię, to będę wysuwać i będę sięgała nawet do właśnie końca półki, przez co półka będzie dobrze zagospodarowana i będę miała po prostu dużo więcej wolnego miejsca i wszystko będzie poukładane. Oczywiście jak to zrobię, to Wam wszystko w magazynie pokażę, dlatego stwierdziłam, że jak już jestem w biurze, to podjadę, zrobię sobie jeszcze większy porządek w magazynie, spakuję paczkę, którą dzisiaj nadam.
Dlatego jeszcze później będę musiała wyjść, bo jadę do magazynu, wracam do domu, bo jestem umówiona z siostrą i potem jeszcze będę wychodzić, więc jak widzicie dzisiaj po prostu jakiś zwariowany dzień. Ale tak to czasami bywa. Wczoraj miałam dzień, w którym siedziałam cały dzień w domu, pracowałam przy komputerze, nagrywałam film, montowałam i nawet się nie kapnęłam, że właśnie ubrałam ten sam sweter, który miałam w niedzielę. Po prostu wczoraj byłam totalnie oderwana od rzeczywistości. Tyle miałam pracy, ale dzisiaj właśnie mam taki dzień bardziej właśnie na zewnątrz, załatwiam wszystkie sprawy, jeszcze pewnie będę musiała do jednego urzędu skoczyć po obiedzie, więc jak widzicie po prostu dużo, dużo się dzieje. Witam Was ze stacji benzynowej gdzieś w Gdyni Cisowej. Mamy test akurat selfie sticka na stacji benzynowej i chociaż siedzę przy stoliku i mogłabym Was postawić, to stwierdziłam, że przetestuję właśnie kijek, ponieważ na dworze pada, a nie chcę, żeby mi zmógł czy mikrofon, czy też właśnie kamera, więc niestety <laughs> jestem zmuszona do tego, żeby nagrywać tutaj. A i tak musiałam wejść, bo wyszłam z domu, tak jak Wam mówiłam, bardzo wcześnie i chciałam coś kupić do jedzenia, no szybko, bo oczywiście byłam w centrum i zapomniałam, <laughs> jak to ja. Mam nadzieję, że ta pogoda się ogarnie, bo cały dzień było pochmurnie, ale fajnie, chłodno, ale fajnie, a teraz niestety zaczęło padać. Co prawda jest to taka trochę większa mrzawka, ale mam jeszcze 10 minut, więc pewnie trochę przymoknę, więc trzymajcie kciuki, żeby się pogoda ogarnęła. Jeżeli po obiedzie się na przykład wypogodzi i będę jeszcze raz wychodzić, to oczywiście przetestuję kijek na dworze, przetestuję też kijek w magazynie, ale chciałam się do Was odezwać, że niestety tak czasami wygląda życie, że złapie deszcz i trzeba wyjść na stację. Mam tutaj kaptur, ale kurczę, nie bardzo go lubię, bo mam bardzo ograniczoną widoczność. Jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, że ja sobie uwielbiam utrudniać życie. Wymyśliłam test selfie sticka wtedy, kiedy mam już grubszą kurtkę, a w tej złotej kurtce niestety mam troszeczkę ograniczoną mobilność rąk, więc będzie trochę gorzej testować, ale mam nadzieję, że coś wymyślimy i mam wrażenie, że mam chrypę, a dopiero co piłam ciepłe. Nieważne. Uciekam i odezwę się z magazynu.
This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m., I'm not even tired. We're in your car, we can drive away. Oh yeah, yeah. We're almost there. I'm loving this feeling of something new. Just right what I needed.
Dotarłam już do magazynu, na szczęście bardzo nie zmokłam, co niesamowicie mnie cieszy. Jestem właśnie w trakcie układania. Niestety jeden pojemnik mi zmógł, ale właśnie tutaj sobie teraz segreguję herbaty i nawet w sumie nie pomyślałam, że słuchajcie, mam ich tak mało w chwili obecnej w magazynie. Byłam przekonana, że dopiero co zamawiałam drugą partię herbat, ale już prawie już wszystko wykupiliście, za co jestem Wam niesamowicie wdzięczna. Tutaj ten klip będzie cięty, bo wiadomo, jest światło takie bardzo niekorzystne w magazynie. Zaraz przystąpię do pakowania jednego z zamówień, które jeszcze dzisiaj muszę wysłać, dlatego też właśnie muszę później Po spotkaniu z moją siostrą jeszcze wyjść z domu. No chyba, że mi siostra wyśle. W sumie mogę ją poprosić. To akurat nie jest żaden problem, bo i tak później będzie wracała do siebie, będzie przechodziła koło paczkomatu. Ja nie lubię sprawiać ludziom problemów, ale wiem, że na przykład dla mojej siostry podejście do paczkomatu z wydrukowaną etykietą i tylko, wiecie, przyłożenie do skanera i wrzucenie do skrytki to jest żaden problem, jeżeli tym bardziej, wiecie, przechodzi koło paczkomatu, więc też czasami z tej pomocy korzystam, kiedy wiem, że już na przykład jestem zmęczona. Muszę przyznać, że jestem na nogach od 6:30, jest 15 i ja już po prostu ledwo żyję, potrzebuję trochę odpoczynku. W sumie to chyba nawet nie chodzi o to, że te dni są takie pracowite, że mam tyle roboty, że dużo rzeczy, wiecie, załatwiam, a to nagrywam, a to robię jakieś Google AdSense'y dla klienta, a to różne inne dziwne rzeczy. Tylko właśnie przez to, że one są takie bardzo emocjonalne i przez to, że właśnie dużo się dzieje, a to konkurs, a to film, a to ta sytuacja niestety z tą fundacją i cały czas coś się dzieje na poziomie emocjonalnym. I myślę, że chyba to mnie bardziej męczy niż sam fakt właśnie pracowitości. Poczekajcie, właśnie się zorientowałam, że odwrotnie postawiłam koszyk, więc muszę sobie go obrócić, bo one mają, tak jak wam mówiłam, tutaj takie fajne uchwyty, że można je sobie wysuwać. Ja właśnie w ten sposób chcę nimi sobie tutaj zarządzać, żeby mieć je po prostu pod ręką. I oczywiście będę musiała domówić partię herbat, więc jak ją zamówię, to oczywiście Wam pokażę. Jedyny minus to gaszące się automatycznie światło i przez to te klipy są pocięte, ale nieważne. I tak jak wspomniałam, jak zamówię kolejną partię herbat już niedługo, to też przyjadę, pokażę Wam z kamerą, jak przychodzi ta partia, gdzie czeka paczka w magazynie, też jak sobie tutaj to wszystko wykładam, organizuję, więc będziecie mieli taki vlog. Za każdym razem chciałam to nagrać, ale po prostu partie zawsze przychodzą w tak zabieganych momentach, że nie mam jak tego za bardzo zrobić. Więc bardzo się cieszę, że teraz będę zamawiać kolejną, więc na spokojnie to sobie ogarnę. Jeżeli chodzi o kwestię powrotu, to oczywiście autobus jest raz w godzinę, ale jedna z Was mi napisała, że podobno ulica jest wylana, więc pójdę zobaczyć. A i za chwilkę Wam tylko pokażę, jak wygląda moja organizacja na półce. Zobaczcie, tak to wygląda na półce. Jestem mega zadowolona, bo wygląda to naprawdę świetnie. I tak jak Wam wspomniałam, ten zielony pojemnik jest jeszcze mokry, więc tam z tyłu widzicie trzy herbaty w tym białym, bo tak, pod samą ścianą, tam na samym końcu stoją białe herbatki, ich jest dwie jeszcze. I tam z tyłu mamy jedną zieloną, ponieważ ten pojemnik jest jeszcze wilgotny, chociaż go przytarłam. Tutaj mamy później w tym drugim białym pojemniku po środku właśnie Earl Greya. Jednej czarnej owocowej już nie ma i tutaj mi zostało tylko jedno opakowanie czarnej herbaty, więc jak widzicie, partia się po prostu rozeszła, co mnie niesamowicie cieszy. Ja powoli będę już zamykać magazyn i będę się zwijać, bo niestety muszę uciekać, bo zaraz się spóźnię na spotkanie z siostrą. Jak widzicie, dotarłam do domu. Nie odezwałam się od razu, ponieważ kiedy weszłam do mieszkania, miałam już na stole ciepły obiad i zjadłam go w towarzystwie mojej siostry, bo akurat szybciej dotarła i po prostu na mnie zaczekała. Później spędziłam razem z moją siostrą trochę czasu I teraz dopiero kiedy poszła, to na spokojnie się do Was odzywam. Muszę przyznać, że trochę się zmęczyłam. Nie mam jeszcze tak w pełni siły, jeżeli chodzi o moje samopoczucie. Jest dużo lepiej, mam wiadomo lepsze i gorsze dni, ale mimo wszystko nie mam jeszcze tak w pełni siły, bo właśnie pobudka o 6:30, biuro, magazyn i muszę przyznać, że czuję się wykończona. Dlatego też cieszę się, że spędziłam trochę czasu z moją siostrą i odpoczęłam. Nawet psychicznie, wiecie, tak sobie pożartować, pogadać, poplanować i po prostu żyć. I trochę się też oderwałam od tego, co ostatnio po prostu zajmuje mi głowę, ale uwierzcie mi, jest tego sporo, więc bardzo się cieszę i teraz mam nową energię, ale muszę z wami się podzielić czymś, co mnie dzisiaj rozwaliło, wkurzyło i po prostu załamało chyba jednocześnie, bo mam takie mieszane uczucia, że to aż po prostu niedorzeczne. Jak wracałam z magazynu, postanowiłam przetestować, ponieważ jedna z Was mi napisała komentarz pod starą dyskusją, że jest już wylany asfalt i mogę spokojnie przechodzić koło dworca w Rymijanowie. Nie wiem, czy pamiętacie, opowiadałam Wam, że tam jest robiony cały nowy węzeł, ale kurczę, krawężniki były takie i nie było opcji żadnej ze stron przejechać wózkiem. I trochę mnie to wkurzało, bo wiecie, autobus do magazynu, który jedzie tamtędy, jest raz w godzinę. Dlatego stwierdziłam, że okej, dobra, jolo, idę sprawdzić. I okazało się, że tak, że jest już wylane. I mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia warstwa, bo jeżeli to jest ostatnia warstwa, to jest to nadal spieprzone. <laughs> Tak, niestety jednak dalej jest to poza standardami, bo jest próg, ale już da się go pokonać wózkiem, <laughs> więc mamy plus. I wkurzyłam się dlatego, bo słuchajcie, okazało się, że jak idę właśnie w tą stronę, to po, nie wiem, może 7, 5, 7 minutach jestem na dworcu, wchodzę sobie na most, gdzie jest po prostu takie ładne podejście, przechodzę most nad peronem, zjeżdżam windą i jestem po drugiej stronie. A stamtąd mam, nie wiem, też z 5 minut na autobus i jest to bezpośredni autobus do Redy. Czyli słuchajcie, mogę z Redy w tej chwili podjechać około 12 minut autobusem, podejść 15 minut i jestem w magazynie. A nie tak jak zawsze mi to zajmowało około godziny, czy nawet dłużej. Więc mam nadzieję, że czujecie ten klimat. I ja rozumiem argument, że to wszystko jest w trakcie budowy. Ja rozumiem argument, że to w trakcie, że wszystko jest jeszcze świeże, robione i tak dalej. I ja naprawdę to rozumiem. Ale z drugiej strony nie rozumiem tego, jak można oddać coś, co jest nieskończone.
U nas w Redzie jak był robiony właśnie cały węzeł, to nie było przejścia i nie było możliwości, żeby po prostu korzystać, jeżeli, nie wiem, chodniki nie były ułożone do końca, nie wiem, asfalt by nie był wylany, wiecie, o co mi chodzi. Po prostu nie było takiej opcji. Później warunkowo chyba na 2 czy 3 dni uruchomiono przystanek, ale była informacja, że przystanek jest jeszcze w przebudowie, że proszę uważać, wysokie krawężniki, wszędzie były informacje. Tutaj zero informacji, a uwierzcie mi, są osoby na wózkach, są osoby starsze z chodzikami, o laseczce, o kulach, matki z dzieckiem. I nie wiem, nawet jedna z Was mi pisała, że szła tamtędy, teraz nie pamiętam, wybacz mi proszę, ale że właśnie jedna osoba szła tam z dzieckiem na rowerku i też właśnie nie mogła sobie pieć takim malutkim rowerku, co ma z tyłu taką rączkę do prowadzenia. I też nie było możliwości, żeby właśnie tamtędy przejść bez dźwigania tego rowerku po krawężnikach, więc kurczę, jeżeli to było tylko wylanie asfaltu, to czemu nie wylano tego od razu? A jeżeli nie można było tego wylać od razu, wiecie, ja się nie znam, ja nie jestem budowlańcem, to trzeba było po prostu zamknąć tam to przejście i nie puszczać tamtędy ludzi i puścić tylko i wyłącznie ruch autami. Nie rozumiem tego, dla mnie to jest po prostu irracjonalne, ale widzicie, to też stworzyło komplikacje. Teraz już wiem, że po prostu jest to do przejścia. Oczywiście o ile nie będzie zepsuta winda, ale to już jest zupełnie odmienny temat i o tym chyba nawet nie trzeba dywagować. I nie zwracajcie uwagi, jeżeli słyszycie dziwne dźwięki, ponieważ oczywiście cały czas dzwoni mi Instagram, bo ktoś udostępnia mój post i po prostu mi oznacza, więc dostaję wiadomości, więc ten telefon od wczoraj dzwoni w kółko. Przyszedł czas na kolację i mam trochę śmieszny zestaw, bo kolacja jest na słodko i dzisiaj wyjątkowo mam cheat meal, jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o ten jeden posiłek, ponieważ zobaczcie, mam tutaj taką babeczkę Lion i jest to babeczka, którą dostałam od mojej siostry dzisiaj, właśnie jak u mnie była, z gratulacjami za nominację. Jest to naprawdę bardzo miłe z jej strony, więc nie mogłam odmówić. I tak wiem, że mam dietę, ale od chyba <laughs> miesiąca nie jadłam nic słodkiego, więc mogę sobie pozwolić na po prostu jeden wyjątek, jeżeli o to chodzi. I przyszłam do Was tutaj do kuchni, przyszłam w sumie z Wami do kuchni, ponieważ chciałabym przetestować tą herbatę, którą otrzymałam w ostatniej paczce i jest to herbata chyba z Holandii, z tego co pamiętam, albo Belgii, chyba Belgii, z Belgii, tak, tak. I to jest herbata o smaku jabłka i cynamonu. Jestem bardzo ciekawa, bo nie przepadam za cynamonem. Lubię szarlotkę, ale wtedy, kiedy nie jest zbyt właśnie dużo cynamonu w niej. Wiecie co?
Patrzę, że mam coś niefajny kadr, więc sobie troszeczkę obniżę. O, będzie lepiej. I dopiero się zorientowałam, że cały dzień miałam podłączony mikrofon, a teraz nie mam, więc jeżeli jakoś teraz dźwięku w kuchni jest gorsza, to wybaczcie, ale kompletnie mi uciekło. Muszę się przyzwyczaić, bo do posiadania mikrofonu poza domem jestem przyzwyczajona, a do nagrywania w domu z mikrofonem, wiecie, takich krótkich setek do vloga, to nie, <laughs> nie jestem przyzwyczajona. I ja już mam sezon na świąteczne kubki. Jest to mój kubek, który kupiłam chyba już 2 czy 3 lata temu właśnie w Empiku, tak, w Empiku. I on ma jeszcze taki fajny czapeczkę do przykrywania, ale przeważnie nie piję bez czapeczki. I on jest już świąteczny, zobaczcie. I próbuję herbatę. Pachnie samym cynamonem. I wiecie co? To naprawdę smakuje jak szarlotka do picia. Co prawda głównie przebija się smak cynamonu, co było do przewidzenia, ale naprawdę jest smaczne. Wow, jestem zaskoczona, bo tak jak mówiłam, lubię szarlotkę, ale lubię, kiedy w tej szarlotce jest mało cynamonu, a tutaj ten smak się ewidentnie wybija, ale mimo wszystko wow, to jest naprawdę, kurczę, smaczne. Będę miała naprawdę pyszną kolację. Ja tej babeczki nie zjem w całości, nie ma absolutnie mowy. Sobie ją podzielę na dzisiaj i chyba na jutro, a może się podzielę z moją mamą na pół. O, to jest dobry plan, bo nie jestem w stanie jej zjeść, dla mnie to po prostu jest za duże i za słodkie, więc nawet jeżeli mam cheat meala, to ja zawsze właśnie mam ten problem, słuchajcie, jak idę do restauracji, czy właśnie, nie wiem, gdzieś na kolację, na pizzę, whatever, ponieważ ja nie jestem w stanie nigdy przejeść pizzy, czy też przejeść właśnie porcji i powoli przekonuję się, tak jak Wam mówiłam na jednym chyba z vlogów, że już nie czuję tego wstydu, żeby poprosić o pół porcji, czy też właśnie poprosić o porcję dla dzieci, ponieważ kiedyś wydawało mi się, że jest to takie w ogóle nie, bo będę traktowana jak dziecko, ale potem się przekonałam, że dużo bardziej mam gdzieś, co pomyślą sobie o mnie inni, niż po prostu marnować jedzenie, bo ja zawsze dostałam co najmniej pół porcji, jak nie więcej. Jeżeli biorę, wiecie, taką normalną porcję dla osoby dorosłej. U nas fajnie jest na przykład w Pueblo, które jest przy biurze w Gdyni, ponieważ tam możecie zamówić sobie właśnie chyba pół czy 2/3 porcji, jakoś tak. I wtedy jeżeli mam na przykład takie danie, gdzie tego jedzenia jest mniej, to jest dla mnie idealna porcja, więc naprawdę jest to super. I to wiecie, nawet nie chodzi o to, żeby cena była niższa jedzenia, tylko po prostu, żeby mi nie nakładano zbyt wiele. Dlatego właśnie lubię na przykład w hotelach, czy na wyjazdach, czy gdziekolwiek, gdzie jestem, szwedzkie stoły, bo wtedy jestem w stanie sobie nałożyć kromeczkę chleba, wiecie, jedną, nie wiem, jeden plasterek jakiejś wędliny, czy sera i wtedy sobie spokojnie jem, a nie mam takiej spiny, że dostanę coś, czego nie lubię, czy dostanę jakąś ogromną porcję. I jedyne miejsce, gdzie porcje są dla mnie odpowiednie, to jest szpital, ale wiecie, jakie tam są porcje w szpitalu, więc lepiej o tym nie mówić, ale za to w szpitalu są podawane zimne jajka, po których zawsze choruję, ale to już jest inny temat. Witam Was, ja i moja antena. Fajnie to wygląda, prawda? Ale nie wiem, może Wy macie jakiś patent, jak taki mikrofon krawatowy przytwierdzać, przez to, że ta bluzka jest miękka i też przez to, że najlepszym miejscem jest tutaj wysokość biustu, to mam wrażenie, że kurczę, mi ten mikrofon strasznie głupio właśnie tak sterczy. A tak ogólnie to jest teraz około godziny 23 i to jest drugi klip, który zaczęłam nagrywać, ponieważ słuchajcie, odpaliłam kamerę i po raz kolejny zapomniałam mikrofonu, więc było tylko takie a i poszłam do torebki po mikrofon. Wracam więc już w pełni gotowa do nagrywania. Oj, będę się miała dzisiaj z tymi ścieżkami dźwiękowymi, bo tak jak Wam wspominałam, na innej głośności są klipy, które są bezpośrednio z kamery, jeżeli chodzi o dźwięk, a na innej głośności jest każdy tak naprawdę z mikrofonu, więc myślę, że to będzie ciekawy montaż. A jest około godziny 23 i chciałabym sobie na spokojnie ten film już zmontować, dlatego pomyślałam, że się do Was odezwę. Ale nie zostawię Was teraz tak tylko z klipem i naśmiewaniem się z tej sterczącej anteny. Nie, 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 bo mam zupełnie inny temat dla Was. Chodzi o to, że ostatnio odkryłam świetny serial i pomyślałam, że Wam go polecę. Tak mi się właśnie przypomniało. W sumie polecałam go chyba na Instagramie, ale tam tylko napisałam, że polecam. Chyba nic więcej. A chodzi tutaj dokładnie o miniserial Netflixa Sprzątaczka. Boże, co to jest za fantastyczny serial. Przyznam Wam się szczerze, że teraz miałam trochę taką fazę na seriale obyczajowe, lekkie jak Chesapeake Shores, czy też właśnie oglądałam odcinki Twoja twarz brzmi znajomo, bo nadrabiałam sezon, w którym właśnie jurorem jest Michał Wiśniewski. I kurczę, jakoś tak nie miałam ochoty na nic cięższego, ale widziałam już tyle pozytywnych recenzji tej właśnie sprzątaczki, że stwierdziłam, że okej, to jest krótkie, to ma chyba tylko 10 odcinków, więc obejrzyjmy. Słuchajcie, normalnie jestem zakochana w tym serialu. Jest on ciężki, jest on trudny, porusza naprawdę bardzo wrażliwe tematy, ale jest tak bardzo prawdziwy, że aż jestem w szoku jak bardzo, bo to jest ciężko nawet określić. Bardzo mi się podoba, przedstawia naprawdę fajne takie korelacje ze sobą. Czyli dlaczego niektórzy wybierają takich, a nie innych partnerów, co nimi kieruje, jak właśnie kreuje ich życie, wiecie, jak na przykład wychowywana jest osoba bez ojca i tak dalej. Myślę, że to naprawdę powinien zobaczyć każdy. Jedynym minusem tego serialu dla mnie jest troszeczkę język, bo nie przepadam za przekleństwami i jeżeli ktoś, nie wiem, w moim otoczeniu gdzieś tam dla akcentu przeknie, luz. Dla mnie to jest żaden problem, ale nie lubię seriali czy filmów, wiecie, gdzie przekleństwa często padają, a tutaj te przekleństwa są dość popularne, jeżeli mogę tak to ująć. I kurczę, to jest naprawdę jedyny minus tego wszystkiego, bo serial jest naprawdę bardzo życiowy i też myślę, że bardzo motywujący dla osób, które mają w tej chwili trudną sytuację życiową, które borykają się z pewnymi decyzjami, więc myślę, że warto zobaczyć. Cieszę się, że też na Netflixa wyszło Biuro, czyli The Office, ta wersja najpopularniejsza, to jest amerykańska, ponieważ wiem, że Myrta mi ją polecała, żebym zobaczyła, więc teraz na pewno zobaczę, tylko jak spojrzałam, że jest 9 sezonów, to aż mnie zmroziło, bo dopiero co właśnie oglądałam w garniturach i tam też było bardzo dużo sezonów. Ale to są też odcinki po 20 minut, więc myślę, że to poleci szybko. Po drugie, serial komediowy bardziej u mnie służy jako trochę taki przerywnik, wiecie, jak mam, nie wiem, 20 minut, jak na przykład czekam na montaż filmu, nie, raczej nie służy mi do takiego binge-watchingowania, tylko właśnie gdzieś tam w przerwie można sobie rzucić odcinek właśnie komediowy, czy rano, kiedy się maluje. Mam nadzieję, że czujecie, o co mi chodzi i jaki tutaj klimat mam na myśli. Ale myślę, że czas już powoli kończyć ten film, bo coś mam sucho w gardle, muszę się iść napić, a nie chcę wam tutaj kaszleć. Ostatnio zauważyłam, że właśnie ta zmiana pogody z letniej na jesienną daje mi się bardzo we znaki. Mam suchą skórę, trochę wyprysków, do tego suche gardło, więc staram się właśnie jak najwięcej pić wodę, ale jak widzicie, nie zawsze się to udaje. To już by było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że vlog przypadł Wam do gustu. Z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować moim patronom oraz wspierającym. Jesteście niesamowici. Dziękuję, że dzięki Wam mogę nagrywać filmy i się rozwijać. Jeżeli ktoś chce dołączyć do tego grona, to link do Patronite w opisie. Natomiast jest też opcja wesprzyj tutaj bezpośrednio na YouTubie, więc macie różne progi, różne bonusy, więc myślę, że warto się zainteresować. Dziękuję również wszystkim, którzy oglądają moje filmy, którzy je lajkują, komentują, subskrybują mój kanał. Jesteście naprawdę niezastąpieni i jestem bardzo wdzięczna, że Was mam tutaj na kanale i że chcecie oglądać moje produkcje. To jest dla mnie ogromny komplement i mam nadzieję, że to się nigdy nie zmieni. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!